Halo, halo, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Rosso i w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem w ostatnim, będziemy sobie kończyć questa z Adariel. Już na wstępie powiem, że może być słychać dźwięki z zewnątrz, gdyż mam otwarte okno, a siedzę obok dosłownie. Także wybaczcie, jeżeli będą jakieś efekty specjalne, ale jest tak ciepło, że no, otwarte okno jest tutaj bardzo, bardzo, bardzo ważne dzisiaj. A przed nami ogólnie ubicie kilka wiedźm jeszcze, latająco opętana i stara, a później polowanie na Adariel, dlatego oczywiście takim ludziom powinno zostać odebrane prawo jazdy od razu. I dzisiaj, tak jak mówiłem, najpierw skończymy sobie ubijać wiedźmy, te, które brakuje mi, potem te, które mi brakują, a później, słuchajcie, pójdziemy sobie polować na Adariel. Mam nadzieję, że to się uda. Nie będzie to proste zadanie, gdyż Adariel jest praktycznie zawsze obstawiona. Latająca i opętana. Zawsze jest obstawiona, dlatego będziemy musieli sobie tutaj troszkę pokombinować i spróbować ją ubić jakoś tak po cichaczu. W sensie wyłapać moment, w którym akurat się respi i wtedy ją szybko ubić, bo najprawdopodobniej osoba, która tam stoi, która ją w sumie farmi, respi, dropi, znaczy się i tak dalej. Nie wiem, jak to tam się tam, kto, zależy jak kto lubi na to mówić, ale no osoba, która na Adariel stoi, na pewno jest dosyć ogarnięta i w tym przypadku będziemy mieli kłopoty. I to bardzo duże kłopoty, bo takie osoby najczęściej mają legendarne EQ. Także no. Także może być słabo. A jak na razie no, musimy sobie tutaj poradzić z znalezieniem brakujących wiedźm do naszego questa. Jak na razie, znaczy gdzieś tutaj pomiędzy, znaczy za kamerą poubijałem troszkę już, została resztówka tak naprawdę, dlatego już postanowiłem, że od tego momentu będę wam nagrywał. Dodatkowo tutaj miałem troszkę strachu, że zaraz padnę i będę musiał znowu, <laughs> jakby to powiedzieć, zaczynać odcineczek od nowa. Ale na szczęście tak się nie stało. Na szczęście tak się nie stało i na razie mam spokój. Muszę teraz tutaj sobie jedynie zapolować na te czarownice nasze. Latająca, a tu jest latająca jeszcze. Kogo my musimy ubić tak naprawdę? Latające jeszcze dwie sztuki, czyli ta plus jeszcze jedna. No miejmy nadzieję, że gdzieś tą jedną znajdziemy jeszcze tutaj na blisko. Wejdziemy sobie do magazynu, może będzie, nie będzie. Zmieniły się, widzę, te. No. Jezus.
Grafiki. O, matko boska, ale jest... Jestem generalnie, jest sobota, jest godzina 16:50, ja jestem ledwo co po pracy, także jeszcze tutaj jestem troszkę, powiedzmy, zagubiony i przytępione są moje zmysły przez 5-godzinną pracę, kurczę. No niestety, ale soboty też mam pracujące, także jest słabo. I co? I tutaj nie ma <laughs> opętanej, nie opętanej, tylko latającej. To musimy szukać dalej. Splugawiona kaplica. No w kaplicach zgaduję, że nie będzie latających wiedźm, bo w sumie jakby miały po tej kaplicy latać, byłoby słabo. No, ale na szczęście jeszcze nie jest cała mapka odkryta tutaj nasza. Sabatowe Góry. Pójdziemy do Sabatowych Gór. Jest szansa, że ona tam się znajduje. Jest taka, no dosyć spora szansa na to. Brakuje nam tylko jednej, także ubicie jej... O, no i proszę bardzo. Jest bardzo mandatoryjne, tak? W ten sposób. Chyba to jest te słowo, nie chcę niczego zepsuć. Ale no jest bardzo ważne ogólnie. Sobie wrzucimy tutaj jeszcze naszego buścika, czytaj błogo. I słuchajcie, idziemy w stronę Adariel. Niemniej jednak opuszczone więzienie. Chyba przez więzienie się przechodziło do Adariel, o ile dobrze pamiętam. No. Chyba. Zobaczymy. Jeżeli jej nie będzie tutaj, to ja oczywiście zrobię cięcie. Poczycham sobie na nią, poczekam. Jeżeli się uda, to szybko wznowię nagrywanie i ją ubiję. Oczywiście będziemy musieli to zrobić turowo. No i potem będziemy kontynuować Expienie najprawdopodobniej. Laboratorium Adariel. Tak nie mogę. Kiedyś tak szło na starym tym, na Margo Pogromcy i na Minimap Plus. Tutaj się nie da. Klikało się i postać szła. O, da się, tylko trzeba dwa razy. No to fajnie. O i tutaj przynajmniej ogarnia ten drogę, w sensie pathfinding jest dosyć ogarnięty. Fajnie. Laboratorium Adariel, słuchajcie, ona będzie pewnie tutaj. Znowu się zmienił jej resp. O, tu jest. U. Teraz jestem ciekaw, czy kolega właśnie nam tutaj ją ledwo co ubił, czy czeka na nią. Zobaczymy. Także nie ma jej, także zaraz wracam.
No i słuchajcie, jesteśmy z powrotem. Adariel ubita, questy zaktualizowane. Pierwszy quest z Amrą mamy już skończony. Tutaj udało mi się drogą dyplomatyczną uzyskać, powiedzmy, udział w ubiciu Adariel. Także dwóch panów pomogło mi tutaj się z Adariel uporać bez problemów jakichś większych. Także pozdrawiam bardzo serdecznie, jeżeli to oglądacie, a my kontynuujemy dalej questiochy. Tak, ten jeden quest mamy już skończony. No, okazuje się, że on był na jakiś 140 level, także troszkę słabo. Ale tak, tutaj mamy już zrobione troszkę honoru, troszkę punkcików i jakiś gówniany pierścień, który najprawdopodobniej zostanie sprzedany u vendora, czytaj u zwykłego kupca. A my jeszcze tutaj musimy dokończyć, słuchajcie, musimy dokończyć questa Larisa z Hironi. Problemem jest to, iż ten quest jest dopiero gdzieś w połowie zrobiony i ja tego nie zauważyłem. Dlatego myślę, że w tym odcinku sobie go dokończymy. Dokończymy sobie go, bo nie lubię, jak coś mi tutaj wisi w powietrzu, jeśli chodzi o questy. Dlatego na szybciocha tutaj będziemy sobie machać to, co mamy do <laughs> zmachania, że tak powiem, w sensie pociśniemy sobie do niziny wieśniaków, do Besusa, zaktualizujemy sobie questa. Ja tam, wybaczcie, będę musiał znaleźć jeszcze kilka przedmiotów i przynieść, pobawić się troszkę tam u nich, poczekać jakąś godzinę czy coś, dlatego jakoś to wam tutaj ładnie posklejam, żeby to miało ręce i nogi. I potem jak już będę kończył questa i tak dalej, jak będę z każdą aktualizacją tak naprawdę myślę, że będę tutaj wam dogrywał kolejną część. I jeżeli starczy czasu, o ile się wyrobimy na przykład do... o ile się wyrobimy w powiedzmy <laughs> w tych 10 minutach, to słuchajcie, jeszcze zrobimy sobie jakiegoś expa szybkiego czy coś, ale co do tego to nie jestem, powiem wam szczerze, pewien. Chwila, nie wiem, gdzie jest ten śmieszny tutaj żołnierz, żołnierz, bla bla bla. Nie pamiętam, gdzie był ten cały Wissess. Możliwe, że tutaj gdzieś.
Nizina wieśniaków. <laughs> Nizina wieśniaków nocą. No nieźle. Muszę go w ogóle namierzyć, tego typiarza, bo już nie pamiętam, gdzie to było. Możliwe, że muszę... Tak, pozwól mi przejść. Możliwe, że będę musiał gdzieś to tutaj poczekać. Tak jest, Besus. Wróciłem, zadanie mam. Okej, świetnie. Cudownie, mam runę strażniczą. Z tą runą strażniczą, słuchajcie, musimy iść do Larisy. Musimy iść do Larisy, a Larisa jest w tym miejscu gdzieś. Musimy tutaj poczytać sobie runy, przejść kulturalnie. Larisa, słuchajcie, tu jest Larisa księżniczka. Musimy z nią sobie tutaj pogadać. Ekem, przepraszam za panikę, za zachwycem. Ja pierdzielę. <laughs> To jest ciekawe. Amaretto, Pipetto to raczej nie. To jest ciekawe. Jak ona się tam faktycznie nazywa, kurczę, bo już nie pamiętam. No to na pewno nie Rożek, Pierożek. Larissa, Felatina, Rigolcina, Cielęcina, Rożek, Pierożek, Amaretto, Pipetto, to na pewno nie. Ale z ciekawości wrzucimy sobie to. Jesteś dzikusem. Jestem dzikusem. Obraziła się na nas. Cudownie. Wow, słuchajcie, po czasie udało mi się dojść do tego, o co tutaj kurczę chodzi i co ciekawe, ja tutaj się starałem faktycznie dobrze wypowiedzieć te imię, a się okazało, <laughs> że to jest ten, że to tutaj chodziło o to, żeby jak najgorzej te imię wypowiedzieć tak naprawdę. Mhm. Dobra, musimy pogadać z tutaj. Dobra, muszę teraz znaleźć troszkę dziwnych i głupich rzeczy niestety, także widzimy się za chwilę. Dobra, jestem, wiecie co, to jest jeden z głupszych questów, jakie kiedykolwiek robiłem, szczerze mówiąc. Dlatego jak na razie musimy, no jak na razie sobie poekspimy, dokończymy tutaj później tego questa, dokończę go sobie tam gdzieś tam za kamerą, że tak powiem. A odbiorę nagrodę już na wizji, że tak też powiem. Tak chcę, potwierdź autoloot, gdzieś miał być autoloot, tak? Filtruj łup automatyczne. Mhm. Dobrze.
No, ogarnę sobie to poza kamerą. Nie będę was męczył, bo sam się też męczę. Jeszcze muszę zbierać jakieś gówniane składniki, inne dziwne gówna robić. Także niestety, ale no, dokończymy sobie questa poza kamerą, tak mówiłem. I tutaj ktoś będzie z nami walczył. Nie, nie będzie walczył na szczęście. No. Ja sobie dokończę questa za wizją, poza wizją, że tak powiem. Y the Shore. Aha, no to widzę, że ktoś tutaj mnie rozpoznał jako tako. I no, tak jak mówiłem, dokończę sobie questa, odbiorę na wizji i no, i potem będziemy robić coś innego. A jak na razie sobie doekspimy, tutaj raczej nie wbiję tego levela dzisiaj, teraz, w tym momencie, w tym odcinku, bo już troszkę mamy w zanadrzu z tyłu, jeśli chodzi o odcineczek. Dlatego, słuchajcie, zrobimy sobie, o, pyk, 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 pyk i szybko się uleczyliśmy. Wybijemy ekspowisko. Pójdziemy sobie niżej jeszcze troszkę, tam też wybijemy ekspowisko, dobijemy co się da i kończymy odcineczek i potem będziemy sobie, myślę, dalej ekspić naszego tropiciela. Wojownika będę ekspił gdzieś tam z tyłu, za kamerą, że tak powiem też, tak żeby wbić ten 90, ten wyższy po prostu level, żeby nie siedzieć już na magazynierach. A tutaj jeśli chodzi o tropa, no to jeszcze troszkę zabawimy tutaj. Mam 178 level, 179 się zbliża. Myślę, że na spokojnie do 170 tutaj będziemy sobie siedzieć. A biorąc pod uwagę fakt, że ja tutaj strasznie długo ekspię, z tego względu, że strasznie mało gram, to troszkę tutaj zabawimy, że tak powiem. To może się tutaj też niestety, ale wpływać negatywnie troszkę na odbiór z waszej strony, no bo cały czas robimy jedną i tą samą lokację, ale to się za niedługo zmieni, bo za niedługo pójdziemy sobie gdzieś indziej. Także wytrwajcie tą chwilę, wytrwajcie razem ze mną tą męczarnię na tych nieszczęsnych orkach na SK i potem już będziemy cisnąć sobie dalej inne jakieś tam ekspowisko. A jak na razie tutaj widzę, że mamy ekspowisko właśnie, o którym mówię, wybite, dlatego dokończymy sobie, co tutaj jest. Widzę, że czarnej perły też tutaj już nie ma. Także cóż, mam nadzieję, że ten odcineczek troszkę specyficzny Wam się podobał. Troszkę było questa i troszkę <laughs> expienia, wręcz bardzo mało expienia, no ale zawsze coś. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się, słuchajcie, w najprawdopodobniej piątek lub w środę, jeszcze nie wiem, ale najprawdopodobniej w piątek. Także no, ja się z Wami żegnam szerokości i do usłyszenia.